Dawno pani nie było. Jak się pani czuje?
Nic już nie czuję.
Co się stało?
Moje dzieci nie żyją. Ludzie je zabili. Zjedli wszystkie zwierzęta, wycięli las.
Musi być pani bardzo ciężko.
Tęsknię. Tam, gdzie żyliśmy, teraz stoją blokowiska, wysychają rzeki i jeziora, płoną torfowiska, topnieją lodowce. Nie mam już dla kogo żyć. Kiedyś, zanim pojawili się ludzie, było pięknie. Zaraz i oni wyginą. Wtedy zostanę całkiem sama ze zniszczonym światem.
To może ja pani przepiszę coś na poprawę nastroju. I co? Zapraszam za tydzień.
Ale za tydzień już pana nie będzie.